Siema, ja jestem Derby, a to jest reklama naszego serwa, znaczy naszego, no. Przyłaszam serwer czy co? To jest reklama serwa, Creative. Serwer nazywa się Minecrew. Bardzo fajny serwer. Można tu robić dosłownie wszystko. Mamy dostęp prawie do wszystkich komend. Jest bardzo fajny. Mamy swoje działki 64 kratki na 64 kratki. Bardzo fajnie się tu gra. No tutaj jest bar disco, do którego bardzo chętnie zapraszam. Oczywiście macie w opisie filmu macie link do pobrania, znaczy do pobrania, link do IP. Hihi. Macie link do, znaczy link, sorki, ja się mylę. Macie IP. Mamy taką skocznię. Teraz tak, wejdziemy sobie na spawna i przeczytam wam wszystkie komendy. No, siema. Okej, to mamy po angielsku. Nie, po tym. Po hiszpańsku. Teraz tak, te główne komendy, co nam będą potrzebne, to wpiszę tutaj. Serwer nama. Tu macie zajmij, takie duperele. To sobie przeczytacie. Żeby pisać na kolorowo, no to Shift plus Shift bez plusa, ale 7 musicie napisać, wyjdzie wam na takie coś. I potem jakąś cyferkę z klawiatury od 1 do 9. Ja dam sobie 4 i napiszę siemka i wyjdziemy na czerwono. Także to jest bardzo fajne. Co tu jeszcze mamy takiego? Jak mieć kolorowy nick? No to nick solo i navy. Ja mam na przykład navy. Ok. Mamy nick. Ja jestem na tym serwerze znany jako Kawasaki. I tutaj mamy do kupienia rangę VIP. Ona kosztuje 69. Także tutaj mamy takie tam komendy dla VIP-a, znaczy komendy takie coś dla VIP-a, takie jakby plusy. Tutaj są zorki za lagi, ale oczywiście to jest spawn i ja jeszcze nagrywam. A tu się dość dużo ludzi kręci. No, fajny domek, pewnie admina.
Bardzo piękny. Mamy jakiś parkour. Skacz w dół na wełnę. Tak, żebym się zabił. Oczywiście mamy teraz game mode, ale jest możliwość go wyłączenia. Oczywiście róbcie realne budowle. To nie jest za realne, ale okej. Przeteleportujmy się teraz do mojego disco. Bar disco, na które jeszcze raz zapraszam. To jest mój domek. Tu jest mój domek, którego nie będę pokazywał, bo tam nic takiego ciekawego nie ma. A tu jest mój aquapark z kolejką. Kolejką się oczywiście przejedziemy. To jest taki aquapark. Teraz idziemy do kolejki. Wow, to nam ktoś zniszczył. A już wiem kto. No właśnie on. Żal mi gościa. Ale spoko, jak taki jest głupi. Niech się nie pali. I teraz tak. Pyk, naciskamy, wagonik nam wystartuje. No ja chcę jechać. Jedziemy. Będzie lagowało i to mocno. Na pewno mi usunął tory. No, wiedziałem. Po co ja to wykrakałem? Patrzcie, on mi to wszystko niszczy, ej! Mam nadzieję, że admin to obejrzał i zbanuje Israfel 17. O, oto jest żywy dowód. Żywy dowód. Ja go usuwam. RG Remove Member Kawasaki RG01 Israfel 17. Proszę o ban na 2 dni. RG B, sorry. Member Kawasaki RG01 Israfel 17. Czemu? Ej. RG Info.
RG remove member Kawasaki RG01. Jeszcze raz napiszemy. I napiszemy israpel 17. Czemu to nie chce wskakiwać? Dobra, chrzanić teraz. Niech sobie niszczy. Ja to odbuduję. Ale zobaczymy później. A cwaniaczku. Tylko że admin to na pewno widzi. No ja tu wejdę i go zaspamię. A tu jestem. Czekajcie, ja się tepnę na spawna. Muszę dokładnie tą komendę przeczytać. A mnie wkurzył teraz, powiem szczerze. Admin, proszę o ukaranie. Remove. Aha. Remove member. RG remove member Kawasaki RG. Aha, bo to jest działka z fifu. Aha, ja go nie mogę teraz wyrzucić. Aha, dobra, okej, ogarnę. Dobra, ja proszę o zbanowanie tego i oczywiście się z wami żegnam już. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Of your mind and soul, she's in control of your mind.